O, teraz mnie słychać. Dobry wieczór. Witam na wieczornym live z Krzysztofem. Przyzwyczaiłem się w czasie moich kaw z Krzysztofem mieć kawę ze sobą. Dzisiaj też mam kawę ze sobą, mimo że jest wieczór, ale myślę, że nic mi się nie stanie. Dla tych, którzy mnie nie znają, nazywam się Krzysztof Litwiński, jestem pierwszym w Polsce posiadaczem wyjątkowej licencji coachingowej Certified High Performance Coach i wieloletnim partnerem biznesowym Briana Tracy, a wcześniej wiele lat w korpo, a jeszcze wcześniej um, um, byłem wieloletnim tłumaczem zawodowym, pracowałem między innymi jako tłumacz osobisty prezydenta U S A George'a Busha seniora czy brytyjskiej premier Margaret Thatcher. Witam wszystkich, którzy się pojawiają. Witam Ciebie, Witku, bo jesteś poniekąd jedną, jedną z inspiracji dzisiejszego tematu. Ale zanim do niego przejdę, przypomnę jeszcze jak zawsze na początek, bo szczególnie to się wiąże z tym tematem dzisiejszym. Moje życiowe motto: jesteś, jaki postanawiasz być, a nie jaki się urodziłeś, a nie jaka się urodziłaś. Głęboko wierzę w prawdziwość tej zasady. Całe moje życie tak naprawdę tą zasadę wyraża i, i myślę, że to wszystko, o czym my tutaj mówimy, też wyraża fakt, że wy też jesteście zwolennikami tej zasady, bo inaczej by was tutaj nie było. Cześć Roksanka, cześć Ela. Witam wszystkich, których jeszcze nie przywitałem z, z imienia i nazwiska. Przejdę od razu do rzeczy. Proszę Was, ja bardzo żałuję, że wcześniej w życiu nie trafiłem na kogoś, kto by mi opowiedział o takim temacie. Jak nie ćwiczyć samodyscypliny. Ja w ogóle uwielbiam tematy, jak czegoś nie robić, dlatego że one bardzo, samo zawsze jak się zadaje pytania, sposób zadania pytania otwiera nam zupełnie nową perspektywę. Cała moja praca jako coacha tak naprawdę jest zadawaniem pytań. Zadawaniem pytań sobie, zadawaniem pytań innym. I pytanie o to, jak nie ćwiczyć samodyscypliny, otwiera zupełnie nowy sposób patrzenia na to coś, czym dyscyplina i samodyscyplina jest. Jest takie powiedzenie, które uwielbiam, Bądź rozwiązaniem swoich problemów. Bądź rozwiązaniem swoich problemów. Poniekąd to się wiąże z tym, o czym mówiłem tydzień temu, czyli zasadą ekstremalnej odpowiedzialności, w której biorę ekstremalnie na siebie odpowiedzialność za wszystko, za co ja odpowiadam formalnie i za wszystko, na co tak naprawdę mam wpływ, za całe moje życie. Wtedy automatycznie rodzi się dużo większa pewność siebie i wiara w siebie, dlatego że kiedy wiem, że psychologia kończy się tu, to przestajesz szukać wymówek, przestajesz w ogóle widzieć wymówki, przestajesz szukać winnych, przestajesz szukać usprawiedliwień, a szukasz sposobów, jak sobie w życiu poradzić, ponieważ ekstremalna odpowiedzialność właśnie na tym polega. I z tym się trochę wiąże temat samodyscypliny, ponieważ samodyscyplina tak naprawdę dotyczy dyscyplinowania samego siebie. Biorę ekstremalną odpowiedzialność za własną dyscyplinę. To jest temat i łatwy, i trudny jednocześnie. Łatwy dlatego, że nikt nie wisi ci nad głową. Trudny dlatego, że nikt nie wisi ci nad głową. Ktoś kiedyś powiedział, gdybyśmy na co dzień realizowali chociaż ułamek tego, o czym wiemy, że powinniśmy, to byśmy byli niesamowici. Gdybym ja realizował chociaż trochę z tego systematycznie, konsekwentnie, o czym wiem, że powinienem, powiem tak, czasami mi się to udaje przez pewien czas. Pewne rzeczy udaje mi się nawet dłużej realizować konsekwentnie i za każdym razem, kiedy konsekwentnie coś zaczynam realizować, nawet przez pewien czas tylko, to efekty po prostu rozwalają system. Dlatego dzisiaj będę mówił o tym, skąd się bierze ta samodyscyplina, skąd wziąć samodyscyplinę, jak się jej w środku człowiek ma wrażenie, że się z nią nie urodził, tak? No i jesteś jaki postanawiasz być, jaka postanawiasz być, a nie jaka się urodziłaś. Więc jeżeli uważasz, że samodyscyplina to nie twoja dyscyplina, to właśnie o tym jest dzisiaj ta opowieść. Problem właśnie się zaczyna wtedy, kiedy, nie wtedy, kiedy ktoś nam narzuci jakąś dyscyplinę, ale wtedy, kiedy musimy tą dyscyplinę narzucić sami sobie. Jestem ciekaw, podzielcie się tu w komentarzach, jakie są wasze doświadczenia z samodyscypliną. Ile razy trzeba było coś próbować, zanim zaczęło wychodzić. Witek, dokładnie, świetnie powiedziane, efekty rozwalają system. Tak, to prawda. No ty wiesz coś na ten temat, bo jesteś osobą, która mi imponuje niesłychanie tym, że teraz robisz sto podciągnięć na drążku co rano, co, czym się dzieliłeś na Facebooku. I to jest, to się też na pewno nie stało z dnia na dzień i pewnie nieraz się do tego może przymierzałeś i nieraz miałeś ochotę sobie odpuścić, ale jakoś wytrwałeś, tak? Znaczy znalazłeś swój sposób na tą samodyscyplinę.
O tym właśnie będziemy mówili, dlatego że <clears throat> ta samodyscyplina, ponieważ jest samodyscypliną, to właśnie tu się zaczynają schody. Dlatego, że możesz sobie odpuścić. Witek, jak, jak zaczyna wychodzić, jest to wiele łatwiej. Dokładnie, jak zaczyna wychodzić, jest to wiele łatwiej. Dokładnie tak. I mało tego, właśnie ta samodyscyplina ma to do siebie, że jeżeli nie musisz czegoś robić, to tylko od twojej decyzji, od twojej woli, od twojej wytrwałości, od twojej siły woli i tak dalej, i tak dalej, zależy, czy w tym wytrwasz. No, problem polega na tym, że często zabieramy się za budowanie samodyscypliny od niewłaściwej strony. Bardzo fajnie powiedziałeś, jak zaczyna wychodzić, jest to wiele łatwiej, bo to dodaje siły. Kiedy Navy Seals, o których tutaj nieraz mówię, bo to jest kapitalne laboratorium ludzkiej właśnie samodyscypliny chyba, kiedy oni przechodzą ten swój tydzień kwalifikacyjny, Hell Week, czyli piekielny tydzień, kiedy tam pojedyncze osoby z kilkudziesięciu przechodzą dalej do kolejnych etapów szkolenia, to oni wiedzą, że cały czas mogą zrezygnować. Tam na placu apelowym jest taki słup i pod nim wystarczy położyć hełm swój, bo tam każdy ma swój hełm napisany swoim nazwiskiem, zadzwonić dzwon i jest po ptokach. I nieraz tam ci instruktorzy kuszą w najgorszym momencie, kiedy ten człowiek już tam po... Oni przez pierwszy tydzień, właśnie ten tydzień Hell Weeku śpią cztery godziny, przez cały tydzień. A tak to dosłownie zasypiają na stojąco. I nieraz im instruktorzy mówią, ty, to może zrezygnuj, jak masz tego dosyć. I od razu pójdziesz, weźmiesz prysznic i za pół godziny jesteś w ciepłym łóżeczku i to będzie tylko wspomnienie. E, Ania Kaczmarek, e, jak mocno zależy nam na celu, to i samodyscyplina jest mocna. A, lepiej bym tego nie powiedział. E, Im, im większe dlaczego, im większe po co, tym łatwiejsze jak. Jest jakaś taka niesamowita prawidłowość. Więc tak to właśnie dokładnie z nami działa i o tym będę dzisiaj mówił, co zrobić, kiedy chcemy sobie tą samodyscyplinę stworzyć, bo nie chcę powiedzieć narzucić. Jak narzucamy sobie samodyscyplinę, to mamy o wiele mniejsze szanse na to, żeby ona wytrwała, że tak się wyrażę, i to w ogóle zupełnie inaczej wygląda. Jak wiecie, nie tak dawno temu, znowu zainspirowany w sumie pośrednio przez siebie, Witku, opowiadałem tutaj o tym, <clears throat> jak brać zimny prysznic, żeby to polubić. Jestem ostatnim człowiekiem, nie znoszę zimna, jestem ostatnim człowiekiem na świecie, który by kiedykolwiek, który by miesiąc temu uwierzył w to, że mogę lubić zimny prysznic, a jednak to polubiłem. Polubiłem to, I mimo że wielokrotnie, nie wielokrotnie, ale parę razy tak na poważnie się za to zabierałem w przeszłości i tak jak tu opowiadałem przy okazji tego właśnie spotkania, na którym mówiłem o tym prysznicu, tak sobie, jak sobie patrzę wstecz, to to, co mi najbardziej utrudniło wtedy wytrwanie w tej dyscyplinie zimnego prysznica rano, to był radyka- radykalizm, z jakim próbowałem sobie to narzucić. Ja to robiłem tak, że właśnie stawałem pod prysznicem, ciach, zimna woda i wytrzymam, tak? Tak, no są tacy, którzy może tak potrafią, ale właśnie dlatego, że często się w taki sposób za to zabieramy trochę na siłę. Zimny prysznic po dwóch tygodniach nie wydaje się taki zimny. On się po minucie nie wydaje już taki zimny, jeśli się robi w taki sposób, właśnie jak opowiadałem. Ja, ja zawsze mam taki odruch, że a może by dzisiaj nie zrobić, ale robię codziennie, bo, bo to jest nie, niesamowite zupełnie. No więc wracając do tego prysznica, e, mój sposób na, e, na to, żeby to pokonać, no właściwie nie mój, no nauczyłem się tego z książki, o której Wam mówiłem, e, polegał na tym, że najpierw biorę prysznic gorącą wodą normalnie, e, tak jak zawsze, a dopiero potem odkręcam, jak już tam zrobię te wszystkie oddechy, co trzeba, o czym opowiadałem przy okazji filmu o oddechach, no to sobie przekręcam wodę na zimną i, i najpierw zegarek uruchamiam te trzy minuty i potem te trzy minuty stoję pod tą zimną wodą, dalej oddychając. Jak już się skończą te trzy minuty, to jeszcze raz na moment włączam gorącą wodę, żeby wyjść i na moment tylko i potem już zakręcam i wycieram się i kończy się ten, ten cały, nazwijmy to, ten, ten trening. Co to zmienia? Otóż ja wyznaję życiową zasadę, ja lubię wygodę, tak jak wszyscy, nawet nie wiem czy wszyscy, ale cała cywilizacja obecna jest oparta na wygodzie. Więc ja lubię wygodę i mówiąc krótko, jeżeli nie muszę sobie utrudniać życia, to go sobie nie utrudniam. Jak mogę sobie ułatwić, to sobie je ułatwiam. Dla mnie różnica pomiędzy zimnym prysznicem polegającym na tym, że wejdę pod lodowatą wodę i stoję pod nią, a potem wychodzę, a, a przekręceniem prysznica na zimny z gorącego i potem z powrotem na gorący jest gigantyczna. Znaczy, to jest coś, co nie stanowi dla mnie wielkiego problemu. Więc yy, dlaczego tak jest? Dlatego, że kiedy bierzesz prysznic gorącą wodą, yy, ja wiem, że ta zimna woda przyjdzie, ale jakby to plus oddechy, to mnie przygotowuje w jakimś sensie na to, co przyjdzie później, na tą zimną wodę. No i oczywiście pamiętam o świętej zasadzie, nie słuchaj swojego umysłu, słuchaj swojego ciała, czyli jak masz ochotę się zacisnąć pod tą zimną wodą i nie oddychać, to właśnie się rozluźnij i oddychaj, bo nie ma żadnego powodu, żeby oddychać inaczej niż normalnie. Kiedy się maluje ścianę porowatą albo deskę drewnianą, to trzeba ją zagruntować, to znaczy kładzie się najpierw taką farbę, która będzie pod spodem, nie będzie jej widać, ale ona tam wypełnia te porowate powierzchnie drewna i to powoduje, że później farbę, którą się nakłada, spokojnie sobie na tym leży.
I, i, i nie, już będzie ten, ta, ten kolor, czy ta powierzchnia będzie taka, jak, jak powinna, jak powinna wyglądać. Dokładnie tak jest z nami. Jeżeli chcemy sobie, jeżeli chcemy swoją samodyscyplinę uruchomić w jakąś stronę, to nie utrudniajmy sobie tego bardziej niż trzeba. To na pewno jest coś, co jest jakimś wyzwaniem, bo gdyby nie było, to nie wymagałoby żadnej dyscypliny. Tak? Jak idę latem i przechodzę koło lodziarni, jest gorąco i mam sobie kupić loda, to nie wymaga to jakiejś wielkiej dyscypliny. Chyba że ktoś tych lodów je za dużo i sobie szkodzi na gardło albo na wagę, no to wtedy będzie musiał się zdobyć na dyscyplinę. Czyli dyscyplina i samodyscyplina to jest coś, to jest pewna umiejętność robienia czegoś, na co nie mamy teraz ochoty. I dlatego trzeba troszkę siebie przechytrzyć. I pierwsza święta zasada, jak nie ćwiczyć samodyscypliny, to nie gwałcić swojego systemu, że tak powiem. Jeżeli się da, to do czego chcesz zastosować samodyscyplinę, jakoś sobie ułatwić, tak jak ja ułatwiam sobie zimny prysznic tym, że najpierw puszczam gorący, potem zimny, a potem jeszcze na koniec gorący, to trzeba to zrobić. To jest jedna rzecz. Druga, druga zasada, jak nie ćwiczyć samodyscypliny. Dwa lata temu remontowaliśmy dom i kupiliśmy trochę tam mebli w Ikei, między innymi, jak to wiecie, meble w Ikei jak zawsze do składania, szafa. Instrukcja, trzy kartki, dziecko by złożyło. No, składałem długo, bo to rozkminić, który, który tam kołeczek jest taki, który taki, która śruba i tak dalej. Ale już jak tą szafę złożyłem, ona była składana na leżąco, bo znaczy szafa leżała, nie ja, no bo taka, taka jest idea tego. To, o zaraz jeszcze tu wrócę do prysznicy Roxana. Zimny prysznic jest mega, też zastosowałem wskazówki i porządnie się tym zajęłam. Wcześniej to było takie delikatne polewanie się, polecam wszystkim. Przyznaję, jestem morsem, więc było łatwiej. Ha, ja nie jestem, ale już wiem, że będę, bo to musi być po prostu nieprawdopodobne doświadczenie. No w każdym razie wracając, słuchajcie, do tej szafy z Ikei. Składam tą szafę, ona już jest właściwie złożona. No i teraz muszę ją postawić, zgodnie z tym, co jest w instrukcji, patrzę, postawić. No to za koniec łapię, ciężkie jak cholera, stawiam, podnoszę, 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 im wyżej ona idzie, tym łatwiej. W pewnym momencie, bo grawitacja pomaga, w pewnym momencie już bardziej stała niż leżała, więc to tylko trzeba było przytrzymać, żeby nie poleciała w drugą stronę. Dokładnie tak jest, kiedy praktykujemy jakąś samodyscyplinę, bo samodyscyplina generalnie nie, to nie jest coś, co jest Ci potrzebne, żeby zrobić jakąś jedną rzecz. Samodyscyplina najczęściej potrzebna jest przy jakimś w miarę trwałym działaniu. I dlatego jest błędem oczekiwać, że samodyscyplina natychmiast zbuduje Ci nawyk, którego szukasz, czy, czy który chcesz zbudować. Trochę tak jak z tą szafą. Trzeba się nastawić na to, że przez pewien czas będzie ciężko, a potem się nagle robi łatwiej. Jednym się robi łatwiej szybciej, a drudzy muszą na to trochę poczekać. To trochę też zależy od tego, co się robi. Ja aż jestem zdumiony, jak bardzo, nazwijmy to, zagruntowanie materii, czyli ułatwienie sobie prysznica zimnego w ten sposób, że Puszczam tą gorącą wodę najpierw, a nie wchodzę tak bezpośrednio pod ten lodowaty strumień. Jak bardzo to sprawiło, że u mnie bardzo szybko się wytworzył ten nawyk. Ja właściwie no, już ze dwa, trzy tygodnie chyba ten zimny prysznic biorę. Nie wyobrażam sobie poranka bez tego. To jest po prostu zupełnie mega sprawa. Więc jak nie ćwiczyć samodyscypliny, nie, nie narzucać sobie tego na siłę, jak po prostu tu ciężkie jakieś lekarstwo. I drugie, nie oczekuj, że jak raz się przyłożysz, raz się przełamiesz, to następnym razem od razu będzie łatwo. Następnym nie, ale za piątym może już tak. Także yy, nie, nie oczekujmy tego, że yy, coś, co sobie narzucamy na siłę, yy, automatycznie natychmiast stanie się nawykiem. Druga sprawa, której, drugie złudzenie, z którym warto się rozstać, kiedy przymierzasz się do zastosowania samodyscypliny, znowu trzeba to, jak to się mówi po angielsku ładnie, mind hack, czyli to przez, przechytrzyć trochę własny umysł. Um, musisz się przygotować na sztuczki, które twój umysł będzie wykonywał. No jedno z nich jest właśnie to, że chcielibyśmy, żeby jak, jak już się przełamałem, za to zabrałem, to żeby się od razu to stało, tak? No to się stanie za chwilę, nie od razu. Drugie, to liczyć na to, że nastrój, w którym podjąłeś czy podjęłaś decyzję o tym, żeby coś tam zrobić, co tej samodyscypliny wymagało, doprowadzi cię, na, na tym nastroju będziesz jechać do końca. Nie, jakiś czas tak, a potem przestanie ten nastrój, minie. Zresztą chyba Jack Canfield powiedział, że charakter to jest zdolność doprowadzania rzeczy do końca, kiedy minął nam nastrój, w którym podjęliśmy decyzję, żeby to zrobić. Więc jeżeli masz charakter, to z góry się przygotuj na to, że, yy, że nastrój, w którym no ten entuzjazm, z którym się w pierwszy raz żeśmy w to rzucili, to oczywiście to jest niezbędne, to jest bardzo pomocne, bardzo przydatne. No ten pierwszy raz się odważę, to wodę odkręcę, tak? Ale ten nastrój ci przejdzie dosyć szybko. I dlatego samodyscyplina jest potrzebna, żeby pójść dalej, dlatego że motywacja wystarczy, żeby ruszyć z miejsca. Ale to, co prowadzi człowieka dalej, do celu, do końca, to jest właśnie dyscyplina i samodyscyplina przede wszystkim, a samodyscyplina, którą mamy w środku. Jest taki mit, że samodyscyplina wymaga takiej gigantycznej siły woli. Że trzeba tak zawziąć i wtedy ta dyscyplina będzie, tak? A taka siła woli to się od razu kojarzy z wyrzeczeniem. I to wyrzeczenie to się tak znowu naturalnie utożsamia z tym, że człowiek, który się zdobywa na wyrzeczenia, to automatycznie jest taki lepszy. To jest takie samo złudzenie, jak przekonanie, że jak jestem zabiegany w pracy, to jestem dobrym pracownikiem.
Możesz być zabiegany czy zabiegana, zasuwać po osiemnaście godzin i robić rzeczy niepotrzebne i knocić to, co robisz, ale być bardzo zajętym człowiekiem, mieć pełne ręce roboty. Zresztą paru takich bumelantów w życiu poznałem właśnie pracowników, którzy zawsze byli strasznie zajęci, ale byli tak zajęci, że wszyscy mówią, oj, do niej nie, nie, nie chcę jej przeszkadzać, bo ona taka zajęta. A potem jak ją zwalniałem, to się okazało, że piętnaście minut trwało przekazywanie obowiązków i polegało głównie na tym, żeby z jednej tacki na drugą papierki przekładać, bo nie wiedziała co. E, o, Roxana, mam takie nowe postanowienie, walka z cukrem, także temat samodyscypliny w punkt. No, to się bardzo przyda. To pierwsze, ułatwić sobie to jakoś. E, tak jak, jak z tym prysznicem. Znajdź sobie taki sposób na, na, na to być może nie, za szyb-, nie, nie wszystko od razu. Nie, nie rzucaj z tego cukru natychmiast, może zmniejszaj po odrobinie. Ja zresztą też właśnie tak zrobiłem, zmniejszyłem sobie cukier stopniowo. Także wracam do tego mitu. Jest taki mit właśnie, że, że ta samodyscyplina to takie wyrzeczenie, taki wysiłek, jak się tak bardzo staram, to jakby automatycznie czuję się lepszym człowiekiem, no bo tak się strasznie wysilam, nie? To mi trochę przypomina takie sytuacje, które pamiętam z podstawówki, jak to człowiek był nie, nieprzygotowany, stoi pod tablicą, tam się poci, coś tam kombinuje, nie? Jeszcze go nie, jeszcze, jeszcze go nie zatopiła, ale już tam tonie. No i mówi, no to on nic nie umiesz, a człowiek mówi, no ale ja się uczyłem, nie? No, uczyłeś się, ale się nie nauczyłeś. I to jest dokładnie to samo. Jesteś zabiegany, zajęty w pracy, to nie znaczy, że efekty twojej pracy są wartościowe. Jeżeli twoja samodyscyplina przychodzi ci bez wysiłku, bo na mnie na przykład te lodowate prysznice przychodzą bez wysiłku, dlatego że ta rutyna, o której wam opowiedziałem, mi je ułatwiła. I nagle okazało się, że w moim przypadku to wystarczy, żebym nie musiał walczyć ze sobą, nie wiem, zmuszać się do tego. Ja o tym myślę z przyjemnością. Ja o tym myślę również, Witek, samodyscyplina przeradza się w nawyk. Tak, samodyscyplina przeradza się w nawyk i do tego, jeżeli się jeszcze skupisz na efekcie, a dla mnie efektem jest to, że po tych trzech minutach pod zimną wodą, jak włączę na chwilę gorącą i wychodzę już z ciepłego prysznicu, no na moment, dosłownie włączam gorącą i zakręcam, tylko tyle, żeby przeleciało. To jak ja się wycieram i wiecie, po prostu klarowność, ja, ja widzę świat tak wyraźnie, mam głowę jak kryształ przez następne parę godzin. Tego się z niczym nie da porównać, no bo e, tak działają narkotyki nasze wewnętrzne, adrenalina i norepinefryna, które się e, wystrzeliwują wtedy, kiedy się oddycha odpowiednio i, i wykonuje ten, y, ten zimny prysznic. E, Więc jeżeli skupimy się, jeżeli sobie ułatwimy, że ta samodyscyplina w moim przypadku, w przypadku tego zimnego prysznicu, nie będę tutaj ściemniał, że to jakiś nieprawdopodobny wysiłek. No ja to lubię, tak? Chociaż sam ten moment przełączania na zimną wodę to nie jest coś bardzo przyjemnego.
Więc mówiąc krótko, nie ulegajmy złudzeniu, że jak, jak się będziesz tak strasznie gwałcić z tym i, to, i ty, ta samodyscyplina to takie, takie przebijanie się głową przez mur, to przez to to ma jakąś większą wartość. Jedyna wartość twojej samodyscypliny to jest efekt, jaki ci przyniesie. I to jest jedyne. I najczęściej robisz to dla siebie. Um, bardzo, bardzo ważna sprawa, o której przed sekundą wspomniałem. Jak ja biorę zimny prysznic, trzymając się ciągle tego już trochę oklepanego dzisiaj przykładu, to ja, ja już wiem, ja już jestem głową za trzy minuty, albo za dwie, albo tam za pół minuty, jakie mi zostało. Ja już myślę o tym, jak za chwilę się będę fenomenalnie czuł po prostu. I to jest ta przyjemność życia. Więc samodyscyplina to nie musi być znój. Znajdź sobie, jak, jak, jak już decydujesz się na poważnie do czegoś zastosować samodyscyplinę, to, to miej jasną wizję tego, co ona ci przynosi, jaki ci daje pożytek, jaką ci daje korzyść albo przyjemność, bo będzie o wiele, wiele łatwiej. E, życie nie jest po to, żeby się męczyć, tylko żeby fajnie żyć. Życie jest po to, żeby się cieszyć życiem. Jak powiedziała aktorka Audrey Hepburn, e, najszczęśliwsze, e, najpiękniejsze są dziewczyny szczęśliwe, tak? I miała rację. Najpiękniejsi ludzie to są ludzie szczęśliwi. Więc szukaj sobie szczęścia w każdej z tych, w każdej rzeczy, do której szukasz tej samodyscypliny. Roxana, z twoim cukrem nie wiem, w czym możesz szukać szczęścia w tym cukrze. Pewnie sobie coś wymyślisz, ale jeśli bezpośrednio samo ograniczenie cukru nie da ci szczęścia, to może możesz siebie jakoś nagrodzić, no byle nie ciastkiem za to ograniczanie cukru. Zanim przejdę do puenty, to chcę na moment zmienić temat i Was bardzo zaprosić na moją subskrypcję Coachingu Życia Marzeń. Część z Was jest moimi subskrybentami, więc wiecie, o czym mówię, dlatego że dwudziestego ósmego maja, moi subskrybenci jeszcze nie znają tej daty, bo jeszcze nie podam, ale oto ujawniam właśnie. dwudziestego ósmego maja, czyli w ostatni czwartek maja, tak się jakoś pomału zaczyna ucierać, że to będą pewnie ostatnie czwartki najczęściej, będę miał temat na naszej subskrypcji dla subskrybentów, na naszym dwugodzinnym live'ie, który jest na życzenie publiczności, a mianowicie jak kierować własnym życiem strategicznie. Każdy wie, że strategicznie trzeba kierować firmą. Każdy wie, że strategicznie trzeba kierować krajem, wojną, bitwą, przedsiębiorstwem i tak dalej.
Ale zdziwilibyście się, jak mało ludzi strategicznie kieruje własnym życiem. Większość z nas spędza życie wykonując obowiązki, goniąc wszystko, co trzeba zrobić. I w ogóle nie myślimy o tym, jaki kierunek temu życiu nadawać, albo myślimy o tym, jest to na siódmym miejscu na naszej liście priorytetów. I efekt jest taki, że człowiek żyje przez lata, mając poczucie, że to jest ciągle ten sam rok. Jak mówi Tony Robbins, to nie jest tak, że przeżyłem dziesięć lat, tylko dziesięć razy przeżyłem ten sam rok. Jeżeli jesteś człowiekiem, który ma takie poczucie, że rok po roku właściwie życie wygląda tak samo, ale, ale chcesz czegoś więcej, jak masz poczucie, że żyjesz, żeby pracować, a nie pracujesz, żeby żyć, jak masz takie poczucie, że się mijasz z życiem, bo ciągle czasu brakuje, bo ciągle tyle muszę zrobić, że gdzieś tam ja sam to jestem na końcu, czy sama, to dla ciebie na pewno jest ten temat. Link umieszczę do, do tej subskrypcji mojej na samym końcu, tutaj w komentarzach, także bardzo Was zapraszam, dwudziestego ósmego maja, czwartek. Można też bezpośrednio tam trafić przez krzysztof litwiński kropka p l, zakładka coaching. Także dla tych, co nie chcą przeżyć dziesięć razy tego samego roku, tylko chcą dziesięć różnych lat przeżywać, to bardzo zapraszam na, na moją subskrypcję. A teraz wracam do puenty, która dotyczy samodyscypliny, dlatego że ona się też wiąże z tym, o czym mówiłem przed chwilą. Strategiczne kierowanie własnym życiem to jest właśnie samodyscyplina na takim najwyższym poziomie. Dyscyplina i samodyscyplina to nie jest przymus. Dyscyplina to nie jest przymus. Dyscyplina to jest psychologia. Samodyscyplina to jest wybór nawyków. To jest wybór, jakich nawyków będę się uczyć. Tylko na tym polega samodyscyplina. Samodyscyplina polega na tym, że wybieram siebie, jakim chcę być, spośród wielu różnych możliwości. Mogę być leniwy, mogę być ospały, mogę spać za długo, mogę nie dotrzymywać słowa, mogę nie realizować swoich celów, albo mogę być zdyscyplinowany, mogę nie mieć siły, ale wstanę, mimo że upadłem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Samodyscyplina polega na wybieraniu siebie, jakim chcę być. I tak jak powiedziałaś, Witku, przed sekundą tutaj w, w swoim komentarzu, stopniowo wchodzi to w nawyk. Zuzanna. Samodyscyplinę trzeba pokochać, tak samo jak sport czy hobby. Wtedy wszystko się ułoży. Dokładnie. I łatwiej ją będzie pokochać, jeżeli, tak jak powiedziałem na samym początku, zapakujemy ją w taki bardziej strawny papierek. Jeżeli dodamy, jeżeli to, co potrzebujemy samodyscypliną uzyskać, spróbujemy sobie w taki sposób zafundować, który jest dla nas łatwiejszy. Tak jak dla mnie jest łatwiejszy ten zimny prysznic, kiedy najpierw leję gorącą wodę. Małgosia Ruszkowska. Walczę z cukrem tak, że staram się nie jeść na co dzień, a potem nagradzam się <laughs> całą tabliczką czekolady. Czekolady. To też jest fajny pomysł. Eee, Roxana. Mam lepsze samopoczucie, zdrowie, równa energia w ciągu dnia, bo po cukrowych skokach i spadek w dół. To jest niesamowite. Ja muszę powiedzieć, że to mnie skłoniło do ograniczenia cukru i właśnie to, że miałem w ciągu dnia kilka takich spadów, ale takich, że po prostu musiałem się położyć. Ja potrafiłem na czerwonych światłach w samochodzie zasnąć. Ja się mogę wyspać w półtorej minuty i w pół minuty też jak trzeba, więc to wychodziło, ale, ale rzeczywiście odkąd cukier ograniczyłem, to mam dużo fajną, dużo fajniejszą taką równą energię w ciągu, w ciągu dnia. Piękna ta puenta, Ela Chmiel, bardzo dziękuję. Więc pamiętajmy, że samodyscyplina, wracając do tej puenty, samodyscyplina to wybór siebie, jaką chcesz dzisiaj być. Dzisiaj albo od dzisiaj, może jutro, jakim chcesz być dzisiaj czy od jutra. I najlepsze, co możesz dla siebie zrobić, największy prezent, jaki możesz sobie teraz dać, to jest wybrać dzisiaj, zaraz, jakim chcesz być, jaką chcesz być osobą od teraz. I do tego właśnie przyłożyć swoją samodyscyplinę, pamiętając, że po pierwsze samodyscyplina jest o wiele łatwiejsza, jeżeli sobie ułatwiasz ją i wielkie wyrzeczenie i wysiłek i trudności związane z samodyscypliną nie sprawiają, że ona będzie więcej warta. Okay? To nie jest tak, że im ciężej, tym to jest szlachetniejsze. Nie, tym szlachetniejsze, im skuteczniejsze. Tak trzeba na to spojrzeć. No i pamiętając maksymę Audrey Hepburn, najpiękniejsze są dziewczyny szczęśliwe, więc dbajmy o to, żeby każda chwila była szczęśliwa, ta samodyscypliny również, a będzie dużo łatwiej. A wtedy pamiętajmy, że samodyscyplina to tak naprawdę nasz wybór o tym, czy nasz wybór tego, jacy chcemy być. Jesteś, jaki postanawiasz być, jaka postanawiasz być, a nie jaka się urodziłaś. I tym optymistycznym akcentem, kochani, będę się z Wami żegnał, zapraszając oczywiście na kolejnego live'a w niedzielę za tydzień o dwudziestej pierwszej. No i oczywiście do, na moją subskrypcję na krzysztof litwiński kropka p l zakładka coaching, a link za chwilę umieszczę bezpośredni tam do tej subskrypcji na dwudziestego ósmego maja na dwugodzinnego fenomenalnego, bardzo taktycznego, technicznego live'a na temat tego, jak kierować swoim życiem strategicznie, żeby szło w tą stronę, którą chcemy, co by się nie działo. A teraz, kochani, życzę Wam miłego wieczoru i wybrania, jaką, jakim chcesz być od teraz.